Światło Chrystusa. Niech ta świeca płonie, gdy wzejdzie słońce nieznające zachodu. Jezus Chrystus, Twój Syn zmartwychwstały, który oświeca ludzkość swoim światłem i z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Chwała na wysokości Bogu.
Czcigodny Ojcze, zwiastuję Ci radość wielką, że znów mamy Alleluja.
Alleluja. Oto są święta paschalne. Oto jest noc, która jako jedyna była świadkiem zmartwychwstania Chrystusa. Stąd to misterium jest takie interesujące, ciekawe. Chcemy do grobu zajrzeć i zobaczyć chwałę zmartwychwstałego i zobaczyć dzieje świata, które zmierzały ku zmartwychwstaniu. To wszystko w tej jednej nocy zawarł Kościół przez celebrację wielkiego dziękczynienia za stworzenie świata, człowieka, odkupienie człowieka, wreszcie za ukazanie życia. Wszechmogący, wieczny Boże, bądź obecny w sakramentach, które są darem Twojej miłości. Ześlij ducha przybrania na tych, którzy rodzą się z wody Chrztu Świętego, aby się stali nowym stworzeniem. Niech to, o co pokornie prosimy i sprawujemy jako Twoi słudzy, będzie w pełni skuteczne dzięki Twojej potędze. Przez Chrystusa Pana naszego.
Niechaj ta woda przez Ducha Świętego otrzyma łaskę Twojego jednorodzonego Syna, aby człowiek stworzony na Twoje podobieństwo i przez sakrament chrztu obmyty z wszelkich brudów grzechu, odrodził się z wody i Ducha Świętego do nowego życia dziecka Bożego. Prosimy Cię, Panie, niech przez Twojego Syna stąpi na tę wodę moc Ducha Świętego, aby wszyscy przez chrzest pogrzebani razem z Chrystusem w Jego śmierci, z Nim też powstali do nowego życia. Przez Chrystusa Pana naszego. Janie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zmartwychwstał z grobu Pan, alleluja.
Który zawisł na drzewie krzyża. Alleluja.
Zakończymy mszę świętą błogosławieństwem wielkanocnym z rozesłaniem z podwójnym Alleluja. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja, alleluja.